Siemanko widzowie, z tej strony Mati i dzisiaj gramy w Roblox Squid Game. Squid Game, ale sezon jeden, bo chyba sezonu drugiego nie ma, ale jest jedna gra. Jak będziecie chcieli tą grę, widzowie, to piszcie w komentarzach i zostawiajcie lajka i suba. Wbijamy trzysta subów. I widzicie, widzowie, ja się przebiorę i nasz plan to wygranie Squid Game. Yy, dlatego zrobię. I na razie będę nie czerwony. Dobra, widzowie. Zmienię się i będę tym V I P-em, czy kto to tam, nie wiem, nie znam się. Ach, jak widzowie wygram, to zostawcie lajka i suba. Dotrzymcie obietnicy. Please. <clears throat> Pyk, pyk. Dobra, widzowie. Zrobię cięcie, żeby było szybciej, a nie przedłużać. Dobra, widzowie, mamy już sześćdziesiąt jeden osób. Trochę tu jest osób. Jest, teleportuje nas. Lecimy. Bum. Jesteśmy. Jesteśmy, jesteśmy. Widzowie, zostawcie tego subiksa. Jak są nowi jacyś widzowie. Albo nie ma nowych. O, co to jest? A, to tak fajnie wygląda, jakbym miał maskę. A i tak muszę grać. Ech. Hmm, jest tu jakiś... Dobra. Tam są wszystko za Robuxy. Idziemy i widzowie, jak będzie jakiś... Nasz pierwszy cel to jest... Znaczy jak ten, coś innego na razie powiem, widzowie. Jak wam się spodoba Squid Game, to mogę wam tutaj po prostu nagrywać to Squid Game, no. Więcej tego i już. I będzie git. <clears throat> O, zaczynamy. On sobie tam będzie coś mówić. Ale w tym czasie ustawienia. Dobra. Mamy głośność. Tak, witamy w czerwonym świetle, zielonym świetle. Jestem gospodarzem gier sześć. No dobra, wiem o tym, wiem, wiem, wiem. Hmm. Okej. <clears throat> Okay. Person, dobra. Pyk, pyk. I lecimy. No, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Otwierajcie się drzwi. I widzowie, będzie green light, red, red light. I lalka będzie sobie gadała. Bieg, biegniemy. Jestem pierwszy. Jest, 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 jest. I widzowie, sorry, bo w ogóle teraz mi się przypomniało, że odcinków nie ma z Rivals. Muszę zacząć nagrywać. Gdzie trochę zadań mam. O. <clears throat> Lecimy, ja chcę wyjść. O, może zo- mogę zobaczyć? Nie, nie mogę. Nie mogę. Nie wiem, co on napisał. I bum. I wychodzimy, widzowie, i lecimy. Otwierajcie się, no. Bum, biegniemy. O, tutaj. Ja zawsze, widzowie, biegnę w cieniu. W ogóle tam w tym świecie, ale nie wiem, co ja do tego cienia spróbuję. Nie, w cieniu. Ja zawsze do tego cienia idę i biegnę po prostu. Od razu. Tak od razu speedrun. Yy, biegniemy. No. Halo? Ja chcę biegnąć. Jest zielone światło. Czerwone. Od razu. Ja nie mogę. Ile osób już? Trzy, pie, sześć? Nie, że sześć osób już tak na pierwszym. Dobra, biegniemy. Pyk, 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 pyk. Osiem Cameron. Dobra, dwie. Tak, dwie osóbki tylko. Dwie. Bum. Co to było? Biegniemy. Co to tak szybko? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. E. On się ruszył. Ten boss. No czemu tu się wszyscy ruszają? Tak, jakaś zepsuta? No gincie już tam, no. Dobra. Biegniemy. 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 Ups. Za mną, za mną. Za mną. Ja nie mogę. Dobrze, że nie. Ona się rzuciła na mnie. Biegniemy. Jest, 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 jest. Zobaczymy jeszcze, no trochę osób. Trochę tu jest osób. Sobie wskoczymy na lalkę, nie wiem czemu, ale tak zawsze robiłem. No. Bum. No nie. Spadłem. Bum. O. Jest, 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 jestem. Jestem hakerem. A nie, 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 nie. Tak, jestem hakerem, widzowie, ja latam. Siemka. Sorry. Ja latam. Ja latam. Jestem hakerem. Dobra, ojej, jak ta osoba jest daleko. Lecimy z tobą. K F C, ty, dawajcie sus. E, no co on zrobił? A ten sus? No sus. No widzowie, no co ten sus robi? Dobra, widzowie. Jesteśmy, ten sus już tutaj jest, nie wiem, co on stał, pisał, nie wiem, co to było, ale czerwone światło. No dawaj, lalka.
Pyk. No nie, chcę skoczyć. No. Nie umiem. No przed chwilą umiałem. O, jestem. Chcę znów lewitować. Chcę być znów Bogiem. Jest, jestem Bogiem? Jestem. No i widzicie, widzowie, latam. Bo ja mam haki, no. Ja mam haki takie mocne. Bardzo mocne haki. Bardzo, bardzo. Nie no, sześć minut jedna gra. Już tak mało osób. Hmm, ale kaska, no, cztery tysiące. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Teraz będą ciastka. Tak, ciastka. Przejście do drugiej gry. Dobra, idziemy do, na te ciasteczka. Idziemy. Dobra, widzowie, już nam tutaj losuje księżyc. Nie ma takiego czegoś w Squid Game, ale no to jakieś, no, strzałka, to, to nie będzie podstawowych? Nie, my parasol. Jest trójkąt, ale to jest łatwe. To to od razu skończę, widzowie. To w ogóle zrobię i przechodzimy chyba na przeciąganie liny. No, tak, chyba. Chyba tak jest w kolejności. No, mogę to ciastko dostać od ciebie? No wreszcie. Nie chciał mi dać. Pyk. No co to jest? Już? Nie. Pyk. I pyk. Dobra. Mamy to, widzowie. Oddajemy. I idziemy. O, pięćdziesiąt sekund. Dobra, widzowie, my sobie tu poczekamy. Dobra, widzowie, ja już jestem na tym przeciąganiu liny. I sobie będziemy tutaj, jakim, w jakim jestem teamie? Team jeden, czyli będę z teamem dwójką. Tak. Tak, team to już będzie team dwa chyba. Dobra. Ja skaczę. A, nie skaczę. O nie. Lecimy. Ja jestem w to bardzo słaby, widzowie. Bardzo. Ja w ogóle nie umiem. Pyk. Dobra, coś umiem. No a to niech oni zabierają. Oj, widzowie, przegramy to. Nie. Pyk. dziesięć. Aj. trzydzieści. trzydzieści. siedemdziesiąt. siedemdziesiąt. Jest, widzowie, spadli. Udało nam się. Wygrywamy to, mam, bo mam numerek czterysta pięćdziesiąt sześć. Dobra.
A tam nie ma jednej osoby, to Team cztery chyba wygra. No, wygra. Tak. Prowadzą. Widać tutaj. Oni są bliżej do spadnięcia. Coś przeciągają? Dobra. Przeciągają, ale no nie widać. Nie widać w ogóle. Widzowie, Team trzy wygrał akurat. Trochę dziwne, bo ich było mniej, ale okej. Okej, ja nie mam w ogóle ten. I widzowie, zapomniałam wam powiedzieć na początek i zobaczymy, czy się nadaje do Squid Game, czy jestem jakiś... Czy jestem słabiak i pewnie nie, nie umiem tego przejść, no. Na razie dobrze idzie, ale mało osób. Teraz są te kuleczki, marblesy, tak się tak to nazywa. Ja chcę, ja chcę iść na marbles. Ja chcę na marblesy. Dobra widzowie, mamy marblesiki. Jest. Klasik, klasik. Klasik, bo tam drugie to jest parzyste i nieparzyste. I to tam... A, dobra. Ja, ja tego nie lubię. Ja w to nigdy nie grałem. Znaczy grałem i zawsze w to przegrywam, bo ja w ogóle... Ja zawsze nie zgaduję nic. Ja wolę w to klasik, że trzeba te marblesy tam wybi wybić. Tylko kim ja będę? Legenda, kto to jest? Ja chcę zacząć. Ja chcę zacząć. Ja chcę zacząć. Jezu, ja nie wybiję pewnie. Taki plusik z tego. Oj, oj, oj. Nie uda mi się. Udało się. Dobra. Trochę jej trudniej tam zrobiłem z tym jednym. Dobra. O nie, ona chyba wybije. Nie. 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 Ona go wybije? Nie wiem. Ona... Co ona zrobiła? Co ona zrobiła? No nie. Pyk. Jest, wybiłem. Już mam drugiego, tak? Tak, mam. Mam, widzowie, on, ona ma zero. Lecimy. Ona ma zero. Dobra, nie wiem, co ona robi. Ona marnuje swoją szansę. Dobra, teraz jest. Trzeci. No nie, no ona już powinna dednąć, co on? Och, trzeci marbles. Jeszcze ma szansę wybić. No ma tutaj takiego wolnego jednego. Co ona robi? Co ona zrobiła? No nie, no widzowie.
Co ona robi tutaj, to ja w ogóle nic nie będę. Yy. No dobra, tutaj spróbuję. Oj, no nie wybiłem, nie wybiłem. Ale dobra. Ona ma, ale ja mam teraz do wybicia te marblesy. Ona ma tutaj koło siebie normalnie. Tak blisko tutaj, o. Jak ona... Nie, co ona widzowie zrobiła? Ja nie mogę. <clears throat> Ona tak psuje to. To ja też zepsuję? Nie. Dobra, nie no. Ja już po prostu widzowie wam powiem, czy wygrałem. Dobra widzowie, wygrałem już. Wygrałem, tutaj ona miała zero, ja cztery. No i mi się udało. I przechodzimy do... Oj, nie wiem, jaka to teraz gra. Nie, chyba te szkła takie. Te co... Jedno jest dobre, a drugie są złe. Te co się tak spada. Boję się, boję się. No w tyle osób? Dobra, nie damy rady, nie. A potem jest chyba ten finał taki. Nie wiem, nie znam się na tym. Nie pamiętam już. No ja chcę wejść. Dobra, widzowie, zaczynamy te szkła. Już wiem, że drugie to jest tam, ale nie wiem, co może być kolejne. Totalnie. No, idźcie. Go, go. Widzowie, oni nie chcą pójść. Tam potem, tam, dobra, ja sobie zapamiętam to. Tam, tam, tam. Muszę to zapamiętać. I spadł. Pyk, pyk i pyk. Dobra, zrobiłem te... Oj. No co on zrobił, widzowie, spadł. Jak? Hmm, da się to jakoś tak zobaczyć? Czy to tak działa? Nie działa. No i mamy problem. Ja nie wiem, może będę skakać. To nam teraz pokazuje. Uff, zobaczymy, czy się nadaje. Jak nie zginę. No nie wiem, no. Mm, to pewnie będzie tutaj. <clears throat> Dobrze, że tu się nie da popychać, a chyba za robuxy można się popychać. To bym popchnął tego typka. Ja nie wiem. Tam na końcu, po lewo. Dobra. Mm, jest! Jest! Teraz ty. Ty, Sus, go! Sus, go! Jest! Dobra. <clears throat> Tam potem, tam. Zapamiętam to, zapamiętam to. Dobra. Jest, mam. Po, no teraz to, no serio. Tam, tam. Dobra, pamiętam to. Pamiętam to. Eee, no typek, skacz. A nie, on skoczył. Tutaj. Dobra. Mm, gdzie to może być?
Muszę zapamiętać. Dobra. Skacz. Ja nie chcę zginąć. Ja nie chcę zginąć. Nie. Tu. Tutaj skacz. Tutaj. Tutaj. Oj, ej, ale ja się ślizgam, widzowie. To nie jest dobry plan, żeby tak skakać się bezpiecznie. Tam, no dobra, no podświet podświetliło się. Ale ja nie wiem tutaj, no tak, tak, tak. Oj, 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 widzowie, <clears throat> to jest trudne. No, niech on skacze. Dobra, mam, ja widzowie skaczę. Jest. Jest. Tutaj, teraz ty, ty. Pyk, pyk i pyk. Dobra, widzowie, mam z nim finał. Mam z nim finał. Jak się to wszystko tutaj spadło, rozbiło. Mam z nim finał. Czy się nadaje? Co, czemu tu się tutaj to podświetliło? Dobra, dziwne. Ja się stresuję. Nie wiem. Ypa jakieś napisał. Teraz będzie... No to jak oni się tam biją. O, w dwójkę. sto dziewięćdziesiąt osiem i... A to mm, w ogóle... I dziwnie wyglądam. Znaczy, no nie no, w sumie czapki chyba nie mam. <sighs> O, muszę to wygrać. Sus, sus, sus. Susik. To jest sushi, widzowie. Nie wiem, co ja mówię, ale po prostu sushi, sushi. Widzowie, jak wygram, to zostawcie lajka i subuj, subiksa. Musicie to zrobić. Oh, wygram to dla was, albo przegram, to już nie dla was, bo przegram to przez tego chłopka, bo jest mocniejszy ode mnie. Tak. Muszę wygrać dla was. Dobra, ja tu lecę. Ja tu idę. Uff, dobra. Nie wiem za bardzo, to chyba wystarczy się po prostu bić, bo nie rozumiem tej gierki. Ja od niego uciekam, bo ja się go boję. Ej, nie zabieraj mi tego. Ja tego nie rozumiem i nie wiem, co to za kształt. To w ogóle jest tu, gdzie była lalka. Czyli to zielone, zielone światło, czerwone światło. Co teraz się będę z nim bić? Ja nie mogę. Ja od razu padnę. On już do mnie idzie, ja się go boję. Pomocy, widzowie. Ja tu biegnę, bo on jeszcze nie może bić. On jeszcze nie może bić. On chyba tego nie rozumie. Jest, można, można. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Chodź tu. Lecimy. Lecimy z nimi. Lecimy, lecimy, lecimy. No nie. Lecimy z nim. Chodź tu. O nie, widzowie, przegrywam to. Przegrywam to. No i zginęłem, widzowie. Nie nadaje się do... Ech, bo wracamy do lobby. Niestety nie wiem, co on robił. Skakał nade mną. <clears throat> Jakiś mareczek. Nie.